Jesteśmy przed jedną z sal w Urzędzie Marszałkowskim, przed salą konferencyjną. Tam nie odbywa się w tej chwili konferencja, odbywa się coś o wiele ciekawszego, ważniejszego. Gra z udziałem dzieci, dzieci urzędników, którzy przyszli dzisiaj tutaj do nas, do Urzędu Marszałkowskiego. Od rana prowadzimy zajęcia, zajęcia różnego rodzaju, gry, zabawy dla dzieci w różnym wieku. A wszystko to dlatego, że staramy się pomóc, staramy się wesprzeć strajkujących nauczycieli. Wiemy, że dzisiaj szkoły są zamknięte, także zaprosiliśmy pracowników Urzędu Marszałkowskiego do tego, żeby dzisiaj przychodzili do urzędu właśnie z dziećmi. Możemy tam zajrzeć.
Pytania z cyklu trudne. Proszę bardzo, pytanie, słuchajcie, brzmi dla Was. Jakiego koloru jest flaga Unii Europejskiej?
Niebiesko-żółta.
W tym urzędzie pracuje około dziewięćset osób i siedemdziesiąt procent stanowią kobiety. W tym wiele jest kobiet młodych, posiadających małe dzieci. Jest jakby oczywiste, że powinniśmy wspomóc rodziców po to, żeby zapewnić, co tu dużo kryć, pewien spokój również na stanowiskach pracy, które, które piastują nasi urzędnicy. Postanowiliśmy wykorzystać tę salę, salę pod tak zwanym Polskim Niebem. Postanowiliśmy również przygotować całą serię zajęć. Zaangażowali się tutaj niektórzy nauczyciele z, z Policealnej Szkoły Medycznej, czyli szkoły należącej do samorządu województwa. No i oto mamy taki obraz, że tutaj kilkadziesiąt dzieci przebywa na tej sali. Jeszcze dodatkowo w pięciu innych salach, w małych już grupach pracują na bardzo ciekawych zajęciach. Tutaj na przykład można się nauczyć, jak prawidłowo myć, myć zęby. W jeszcze innych zajęciach w innej sali empatii wobec osób niepełnosprawnych. Dzieci próbują, próbują wykonywać podstawowe czynności, na przykład w rękawiczkach, przy pewnych takich dys-, dysfunkcjach, którymi, którymi sobie nie, nie zdają z tego sprawy, jak, w jakiej sytuacji i jaki też szacunek należy się osobom niepełnosprawnym. Wydaje mi się, że tego typu zajęcia są bardzo, bardzo mądre, bardzo rozwijające dzieci, dzieci i młodzież.
Albo bo to położyć i dobrać księżniczkę, albo dwie trójki wymienić na jakieś.
A tam do, dobrała sobie karty, tak? A to ma lepsze, bo jakiegoś smoka zyskałaś.
Ej, wszystko? Wszystko! Nie! Jeszcze dwie ostatnie karty.